Na przełomie lat sześćdziesiątych muzyka w Polsce zaczynała tętnić nową energią, a jednym z jej kluczowych twórców stał się Piotr Szczepanik. Jako student historii sztuki w Krakowie po raz pierwszy zaprezentował się na festiwalu piosenki studenckiej. Nie mijało jednak dużo czasu, zanim spotkał Andrzeja Korzyńskiego, utalentowanego kompozytora, który miał znaczący wpływ na jego karierę. Korzyński, wówczas świeżo po powrocie z Paryża, był założycielem zespołu Ricercar, a także szefem radiowego studenckiego magazynu muzycznego. W tym okresie zyskał ogromne uznanie, a jego projekty przyciągały uwagę publiczności. Szczepanik, choć wielokrotnie występował, szukał bardziej rozbudowanego repertuaru, który zezwoliłby mu na zdobycie szerszej publiczności. W Lublinie, w trakcie jednego z przeglądów, zwrócił uwagę Korzyńskiego, co okazało się punktem zwrotnym. Muzycy byli w stanie uporać się z różnicami, które ich dzieliły, co doprowadziło do nawiązania współpracy. Szczepanik okres ten wspomina jako czas intensywnej pracy twórczej. Zespół nie tylko dawał koncerty, ale również tworzył nowe utwory, a liderowanie Korzyńskiego gwarantowało jakość muzyczną. Mimo że na początku ich wspólna twórczość dotyczyła przede wszystkim nagrań, to niebawem powstał jeden z najważniejszych utworów, Żółte kalendarze. Tekst do tej melancholijnej piosenki napisał Jerzy Miller. Korzyński początkowo nie był zbyt zadowolony z tego, co słyszał. Było za mało emocji, za mało piosenkowego wyrazu, wspominał później. Jednak po pierwszych nagraniach, a zwłaszcza po usłyszeniu niepowtarzalnego głosu Szczepanika, Korzyński zmienił zdanie. Opisując proces twórczy, mówił, że uwielbiał pracować z artystą, który wnosił coś wyjątkowego. Ich pierwsze nagrania miały miejsce w warszawskim studiu na Myśliwieckiej, a Szczepanik pamięta dokładnie datę czwartego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Utwór Żółte kalendarze zdobył szybkie uznanie, a jego nastrojowy tekst oraz wolne tempo sprawiły, że stał się na jego czas absolutnym hitem polskiego radia. Korzyński przypomniał sobie, że w pewnym konkursie słuchacze mogli głosować na ulubioną piosenkę. Ostatecznie nadesłano imponującą liczbę sześćdziesięciu tysięcy głosów na ten utwór. Z perspektywy lat, Maria Szabłowska podkreślała, że Szczepanik był na początku swojej kariery zaskoczony jej ogromem. Jako młody artysta nie był w stanie przewidzieć tego, że jego twórczość odniesie tak spektakularny sukces. W kolejnych latach nagrał wiele znakomitych piosenek, które do dziś są znane i chętnie nucone przez Polaków. Początek lat sześćdziesiątych w Polsce był czasem wyzwań, ale również kreacją niepowtarzalnych dźwięków i zmieniających się trendów, w których młodzi artyści tacy jak Piotr Szczepanik zaskakiwali zarówno siebie, jak i swoich fanów. Żółte kalendarze to tylko jeden z wielu dowodów na to, jak twórcza współpraca potrafi przynieść owoce w postaci hitu, który zostaje w pamięci wielu pokoleń. I choć Szczepanik nie był przygotowany na falę popularności, stał się jednym z ikon polskiej muzyki, która do dzisiaj inspiruje nowych artystów.